Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Mamy jesień, a jak wszyscy fani kanapki drwala wiedzą, na jesieni pojawia się ona dopiero w ofercie. Spróbujemy ją odwzorować, zobaczycie, jakich składników używamy, jak ona wygląda, powiemy wam, jak ona smakuje. My jesteśmy wielkimi fanami kanapek, burgerów drwala, także ma, będziemy mieli mniej więcej pogląd, jak to, czym one się różnią. Jeżeli jesteście ciekawi tak jak i my, zapraszam do oglądania.
Do przygotowania naszego drwala będziemy potrzebowali dwie ulubione bułki, sól, pieprz, jeden ser camembert, czterysta gramów mięsa mielonego wołowego, cztery plastry boczku, kilka plastrów jalapeno, cebula, pomidor, kilka liści sałaty oraz jajko i bułka do obtoczenia naszego sera. Do przygotowania sosu do naszego burgera będziemy potrzebowali jedną łyżkę musztardy, jedną drugą łyżki keczupu, jedną drugą łyżki majonezu. Na początek musimy wyrobić nasze mięso. Do mięsa dodajemy sól i pieprz. Najpierw sól i teraz pieprz. I mięso teraz wyrabiamy dłonią, aż nam się połączy z solą i pieprzem, które dodaliśmy. Jeżeli chodzi o mięso do burgerów, my nigdy nie dodajemy jajka. Jeżeli robimy kotlety mielone, to jak najbardziej do burgerów tego jajka nie dodajemy, czyli robimy po prostu mięso, sól, pieprz i tylko tyle. Także chwilę mieszamy to mięso, żeby ono nam się ładnie ze sobą połączyło. Ok, i mamy tak przygotowane mięso. My robimy dwa burgery. Tutaj było czterysta gramów mięsa, więc ja to jakoś tak w miarę na pół podzielę. I z tego formujemy dwa kotlety. Jak widzicie, nasze kotlety będą naprawdę duże. Nasza pierwsza kula z kotleta uformowana. Tak się prezentuje. Teraz wykładamy to na deskę i musimy rozpłaszczyć. Taka wielkość kotleta powinna być w porządku i teraz tak samo postępuję z naszym drugim kawałkiem mięsa. Czyli na początek kulka i później formujemy kotleta. Kotlety uformowane, ja jeszcze dla pewności przyłożę bułkę. Jak widzicie, kotlet wystaje poza bułkę. Musimy tak zrobić, dlatego że mięso podczas obróbki termicznej nam się skurczy. Skurczy nam się trochę tak, że będzie akurat na wielkość bułki. Bułkę odkładam. I teraz przejdziemy do pokrojenia naszej cebuli i naszego pomidora. Mam pomidora i cebulę. I musimy teraz ukroić kilka plastrów naszego pomidora. Tutaj kawałek odkładam. I kroimy w cienkie plastry pomidora.
Tutaj już ilość plastrów dowolna. Lubicie więcej, wkładacie dwa. Lubicie mniej, wkładacie jeden plaster pomidora. Ja ukroję cztery takie plastry. Pomidor ukrojony. Teraz czas na naszą cebulę. Tak samo pozbywam się naszej dupki i kroję plastry cebuli. My korzystamy z czerwonej cebuli. Ona taki troszkę inny smak niż biała cebula, więc będzie bardziej pasowała do naszego burgera. I tak samo jak pomidor ukroję cztery plastry. Pomidor, cebula pokrojone. Teraz przyszedł czas na zrobienie naszego sosu. Dodajemy ketchup, majonez i musztardę. My dodajemy musztardę miodową, taką mamy, taką najbardziej lubimy. I teraz wszystkie sosy mieszamy ze sobą. I w ten sposób powstanie sos do naszego burgera. Dokładnie mieszamy, aby składniki się połączyły. Jak widzicie, mamy już jednolitą masę. Odstawiam. Jako że jak przejdziemy na patelnię, chcemy wszystko za jednym zamachem dosłownie usmażyć, także myślę, że teraz to jest dobry moment, żeby zapanierować nasz ser camembert. Ok, teraz kolej na panierowanie naszego sera. Ja tutaj mam przygotowaną bułkę tartą, jajko i miseczkę. Do miseczki wlałam dosłownie dwie łyżki wody, mleka, przepraszam. Teraz rozbijam jajko, wybijam do naszego mleka i jajko musimy rozmącić. Ok, jajko rozmącone. Odkładam nasz widelec i teraz czas pokroić naszego camemberta, przekroić na pół. Jako że nam z tego ma powstać dwa kotlety. Camembert przekrojony na pół. I teraz czas na panierowanie naszego camemberta. My panierujemy zawsze dwa razy, czyli robimy tak: jajko, bułka, jajko, bułka. Panierujemy w jajku pierwszy raz. My zawsze robimy podwójnie, dlatego że jeżeli mamy grubszą tą skorupkę naszej panierki, nie wypłynie ser, który rozpuści nam się podczas smażenia na patelni. Teraz czas na naszą bułkę. Dociskam i przewracam.
I ponownie kotlet do jajka. Z jednej i z drugiej strony. I do naszej bułki. Musimy tutaj, panierując, pamiętać o bokach. To wszystko macie, będziecie mieć takie uczucie, że jest miękkie, że nam jeździ pod palcami, dlatego że ten ser jest po prostu w środku żywy. Kotlet zapanierowany. Ja przygotowałam sobie talerzyk. I tak zapanierowanego kotleta z camemberta odkładam. I tak samo postępuję z drugim naszym kotletem camembert. Nasz ser camembert jest już zapanierowany i teraz będziemy się przenosić na patelnię i będziemy smażyć na jednej patelni na początku bekon, następnie nasze burgery, a na drugiej patelni ser camembert. Także zapraszam na patelnię.
Przenosimy się teraz na naszą patelnię. Mamy patelnię grillową. W pierwszej kolejności uruchamiamy sobie gaz. Gaz musimy mieć takiej średniej wielkości, żeby nam się to ładnie zrobił z boczku bekon chrupiący. Patelnię mamy suchą, ponieważ boczek sam w sobie jest bardzo tłusty. Także myślę, że powoli będziemy rozkładali nasze paski boczku, jeszcze boczku, zaraz bekonu. No widok tutaj zaraz będzie piękny, także mogliśmy teoretycznie wziąć je, delikatnie przeciąć na pół, no ale one będą na tyle kruche, że myślę, że bez problemu się e, złamią. Weźmy jeszcze troszkę zmniejszmy ogień, bo jesteśmy na największym palniku. No i teraz czekamy. Słuchajcie, nasz boczek wygląda na to, że jest już gotowy. Wyłączamy teraz nasz palnik. Zdejmujemy go na talerzyk e, z papierem, żeby trochę odsączyć z niego tłuszcz. Jest on już, jak widzicie, chrupiący. Jeszcze jak delikatnie przestygnie, będzie... O, było blisko. Jak już przestygnie, będzie naprawdę już mm, idealny. I teraz e, boczek już mamy, czyli jedna ze składowych, składowych naszego drwala. Zabieramy się za smażenie burgerów. My wykorzystamy sobie ten sam tłuszcz, na którym smażyliśmy e, boczek. Wtedy on dodatkowo przeniknie takim swoim smakiem. I teraz ważna sprawa jest taka, żeby e, nasz gaz był idealnie, e, nie był za duży. Co ważne, kotlety smażymy dokładnie tyle czasu na stronę, ile grubości ma nasz burger, taka ciekawostka. Czyli nasz burger ma około centymetra, więc na rozgrzaną, na rozgrzanej maksymalnie patelni smażymy go minutę z każdej strony. Nie wiem, czy to prawda, tak słyszałem i tak do tego się stosuję i to naprawdę wbrew pozorom działa. Jedna minuta minęła, teraz spróbujemy naszego burgera przełożyć na drugą stronę, zobaczcie, jak on będzie wyglądał.
Według mnie idealnie. Eee, tak jak mówiłem, no ta metoda wydaje mi się e, nie jest wyssana w stu procentach z palca, ponieważ to mięso będzie zrobione, ale nie będzie wysuszone na wiór. Będzie takie coś pomiędzy mid a well done, przy czym bardziej w, w tym przypadku bliżej well done. I właśnie my takie lubimy, dlatego takie robimy. Jeżeli ktoś woli na przykład e, bardziej żywe mięso, no to może po prostu już sobie wachlować czasami pieczenia. Taki złoty środek jak dla nas to jest tyle, ile ma grubości kotlet, tyle minut go smażymy, czyli w naszym przypadku było to około centymetra. Minuta z jednej strony, minuta z drugiej strony. Czekamy na drugą stronę. Jeszcze słuchajcie, zanim powiem wam taką ciekawostkę, ponieważ nasze mięso ma tendencję do tego, że zaczyna rosnąć przy smażeniu, dlatego warto co jakiś czas dociskać je. Dobra, minęła minuta kolejna, przerzućmy sobie, jak to wygląda. Moim zdaniem jest super. Zdejmujemy go na tackę z jakiś talerz z papierem, tak jak robiliśmy to w przypadku bekonu, żeby on delikatnie odpoczął. Tak się wygląda, tak się prezentuje nasz finalny kotlet, a my zabieramy się za smażenie kolejnego burgera. Bekon mamy upieczony, usmażony, kotleta, jak widzieliście, przed chwilą usmażyliśmy. Bierzemy jakąś patelnię, z, która jest głębsza, z większą ilością oleju. Myślę, że tak do połowy naszego camemberta. I teraz czekamy, aż nasz olej się podsmaży i będziemy na niego wrzucać nasze sery. Bo jak wiecie, drwal charakteryzuje się właśnie tym, że posiada camemberta w sobie, także czekamy, aż nasza patelnia się nagrzeje, jeszcze jest zimna i po prostu wrzucimy sobie dwa kotlety. Co ważne, yy, zaraz po usmażeniu kotletów musimy dość sprawnie naszego burgera składać, ponieważ jeżeli, yy, ponieważ jeżeli będziemy długo czekali, ten camembert on nie będzie taki lejący się, tylko on po prostu z powrotem się zwiąże i nie będzie tego efektu wow takiego, yy, takiego ciągnącego się burgera. Wygląda na to, że nasz olej już jest rozgrzany dostatecznie. Teraz biorę jednego naszego kotleta. Z ręki trochę boję się go kłaść, ponieważ jest mega gorący, może strzelić. I smażymy. Najpierw sobie usmażymy jednego. Teraz bardzo ważna sprawa jest taka, żeby to kontrolować, ponieważ ta bułka tarta na oleju dość szybko może się po prostu przypalić. Także tutaj cały czas nigdzie nie odchodzimy, po prostu siedzimy i obserwujemy, jak nasz camembert się piecze. I teraz tak, ten camembert musimy upiec do złotego, ciemny, lekko brązowego koloru, ponieważ jeżeli przedobrzymy, zrobi się mega ciemny, po prostu będzie gorzki i niedobry. Także tutaj musimy bacznie obserwować.
Minęło dosłownie dwie minuty. Spróbujemy teraz przełożyć naszego camemberta na drugą stronę. Musimy to zrobić na tyle ostrożnie, żeby nam nic nie chlupnęło. Jak widzicie, serek ma złoty kolor, czyli taki jak powinien być. I teraz ważna, wska- cenna wskazówka jest taka, że dobrze, że dobrze jest mieć tyle oleju na patelni, tak żeby nam się olej sięgał do połowy naszego kotleta. Dzięki temu on również i po bokach będzie dobrze podsmażony. Jak widzicie, on tutaj, tutaj gdzie był olej, dotąd się usmażył. I teraz czekamy na drugą połówkę. Mówię, to jest dwie trzy minuty, żeby nie przedobrzyć, bo ta panierka dosłownie w błyskawicznym tempie może się spalić i wtedy mamy problem. Słuchajcie, nasz camembert się upiekł i dzięki temu, że daliśmy podwójną panierkę, jak widzicie na patelni jest czysto, nic nam nie wyciekło, tak on się prezentuje. Przekładamy go oczywiście na talerzyk z papierem do osączenia i my będziemy w międzyczasie nagrzewamy drugą patelnię, gdzie będziemy przypiekali nasze bułki góra-dół, tak żeby one przyjemnie chrupały pod zębami. Żeby nie brudzić dużej ilości naczyń, my mamy po prostu nasze bułeczki i teraz na patelni, na której smażyliśmy boczek i, e, boczek i nasze mięso, kładziemy dosłownie na chwilę nasze bułki. Te też musimy oczywiście kontrolować, żeby nam się nic nie przypaliło. Na suchą patelnię zostało to tylko tyle zlane i przetarte, żeby nie było jakiejś wielkiej ilości tłuszczu, żeby bułka nasza nie wchłonęła. Także dosłownie trzydzieści sekund dla obu połówek i zabieramy się za składanie naszego burgera. Po dosłownie kilku sekundach bułeczka jest już podsmażona, odkładamy ją na bok, góra-dół. Przechodzimy teraz do dalszej części, czyli już finalne składanie naszego burgera. No i teraz przenosimy się do składania naszego burgera. Nasza bułka, na nią dosłownie łyżeczka sosu. Musimy ją rozsmarować, tak żeby nam nic nie wyciekało, ponieważ chcemy też zachować jakąś estetykę jedzenia. Chociaż ciężko zachować estetykę jedzenia, jedząc takie pyszności. Następnie nasz camembert, jak widzicie, tak wygląda przepięknie. Kładziemy go. Na naszego camemberta dosłownie liść sałaty, żeby było fit. Na to wszystko teraz idzie nasz kotlecik. Ręce mamy oczywiście czyste, tak przy gotowaniu, więc nie martwimy się, wszystko możemy używać rękami. No i teraz słuchajcie, góra, czyli pomidorek, cebulka, kilka ringów. Słuchaj, patrzcie na to. Chrupiący boczek. Myślę, że dwa takie plasterki bekonu nam pomogą. My tutaj zrobimy sobie wersję, bo jak wiecie, drwal ma kilka swoich wersji. My wykorzystamy wersję na ostro, dorzucimy kilka jalapeno.
Jest super. No i teraz bierzemy sobie e, jeszcze łyżeczkę sosu, żeby nie było takie suche. Bierzemy naszą czapkę, smarujemy i słuchajcie, przykrywamy naszego burgera. Do tego pałeczki do szaszłyków, żeby nam się to przyjemnie jadło. I zobaczcie, jakie monstrum. I to jest prawdziwy burger drwala, który możecie sobie zrobić w domu. Soczyste mięso, świeży, e, chrupiący bekon, ser do tego. Wygląda jak milion dolarów, zapewniam was, smakuje jeszcze lepiej. Zabieramy się do jedzenia. Czas na krótkie podsumowanie. Słuchajcie, burger drwala. Kto jest fanem i kto będzie stał w kolejkach w McDonaldzie w dniu premiery, ten wie, jaki on jest pyszny. E, wykonany w takim domowym stylu, naprawdę smakuje świetnie. E, możemy sobie go też spersonalizować, coś czego nam brakuje, na przykład w McDonaldzie, jeżeli chcemy jakieś specyficzne, nie wiem, ananasa na przykład wrzucić, no to tutaj możemy w własnym zakresie. I mięso pyszne, soczyste, bekon chrupiący, cebulka, jalapeno takie jak lubimy, camembert soczysty, płynący w środku. Zobaczcie, jak to się prezentuje jeszcze raz. No mówię, my jesteśmy wielkimi fanami drwala, e, jesteśmy z tych ludzi, którzy właśnie stoją w McDonaldzie w kolejce pierwszego dnia. Także zabieram się za jedzenie, Wam też polecamy go zrobić. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej!